Są nimi liturgiczne wspomnienie świętego Marcina z Tours, biskupa, oraz Narodowe Święto Niepodległości. Oba wspomniane są bliskie sercu chyba każdego Polaka i każdej Polki, zwłaszcza tych, dla których wiara i ojczyzna pozostają niekwestionowanymi wartościami. Myślę, że są one również ważne dla nas wszystkich tutaj obecnych. Dlatego zgromadziliśmy się tutaj wspólnie na tej liturgii mszy świętej w tej przepięknej Bazylice Mariackiej. Chciałbym więc bardzo serdecznie przywitać i pozdrowić wszystkich obecnych tutaj, najpierw drogich braci w kapłaństwie wraz z księdzem prałatem Ireneuszem, kustoszem tej przepięknej świątyni. Pozdrawiam siostry zakonne, osoby konsekrowane. Słowa pozdrowień kieruję też do przedstawicieli władz państwowych i samorządowych, do wszystkich, którzy reprezentują w jakiejkolwiek formie władzę. Pozdrawiam też kombatantów, Sybiraków. Pozdrawiam panie w strojach gdańskich. Pozdrawiam was, umiłowani w Chrystusie, siostry i bracia. I na koniec pozdrawiam też nasze seminarium obecne tutaj wraz z, z rektorem, ojcami duchownymi i bracią klerycką. Wspomniane na początku dwa wydarzenia łączą się głęboko, bo dotyczą wolności, tożsamości i służby. One stają się motywem do wznoszenia dziękczynienia za wolność Bogu, za wolność naszej Ojczyzny, ale też i do modlitwy za tę Ojczyznę oraz do pamiętania o tych, którzy o nią walczyli i też za nią złożyli w ofierze swoje życie. Są także motywem do świętowania, do stawiania sobie pytania, jak tę wolność rozumieć, jak wyrażać i jak przekuwać ją w codzienne życie i jej posługiwanie. Wsłuchajmy się najpierw w Słowo Boże, które zawsze niesie nam inspirację do rozumienia tego, co ma swoje źródło w Bogu. A wolność przecież w najgłębszym tego słowa znaczeniu pochodzi od Boga. Popatrzmy też na świętego Marcina, człowieka, który zrozumiał, że prawdziwa wolność jest przede wszystkim wezwaniem do miłości i do służby.
Liturgia dzisiejszego dnia przypomina nam niezwykłą prawdę. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy, że Bóg stworzył człowieka do nieśmiertelności. Ta nieśmiertelność jest nam dana w Jezusie Chrystusie, który przez swoją śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie uczynił nas uczestnikami życia wiecznego, lecz także przywrócił nam godność dzieci Bożych. Znaczy to, że człowiek jest stworzony do godności, do wolności, do życia w prawdzie i do miłości. Tym samym dał nam do zrozumienia, że wolność nie jest wynikiem ludzkiego kompromisu, lecz Bożym zamysłem. Jeśli zatem naród zapomina o swoim Bożym pochodzeniu, tym samym możemy powiedzieć, traci fundament wolności. W Księdze Mądrości czytamy dalej o sprawiedliwych. Bóg ich doświadczył jak złoto w tyglu. Te słowa sugerują, że prawdziwa wolność zawsze rodzi się w bólu i w cierpieniu. Kiedy patrzymy na naszą polską historię, widzimy, że dokładnie tak rodziła się i odradzała wolność Polski. Tylko na przestrzeni choćby ostatnich trzech wieków naród polski był doświadczany zaborami, okupacją, totalitaryzmami, krzyżami i cierpieniami. Było ich bardzo wiele. Ale Bóg nie opuszcza swojego ludu. I jak o sprawiedliwych pisze dziś Księga Mądrości, dzień nawiedzenia zajaśnieją, tak i Polska zajaśniała wolnością jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Doświadczenie jednak uczy, że niepodległość nie jest darem danym raz na zawsze. Ona wymaga pokory, odpowiedzialności i pracy dla dobra wspólnego. Ojczyzna nie jest więc własnością polityków, ideologów, biznesu czy tylko historii. Jest dobrem wspólnym. Jest zadaniem dla każdego pokolenia i dla każdego Polaka. Właśnie dlatego tak wczoraj, jak i dziś trzeba pozostawać na straży tej wolności, bo nigdy nie brakuje tych, którzy próbują ją wypaczyć, zniekształcić, negować czy też odbierać.
Doświadczamy tego mocno również dzisiaj, gdy próbujemy się odbier- gdy próbuje się odbierać wolność sumienia i wyznania, spychając coraz częściej wiarę do prywatnej sfery i zmuszając chrześcijan do milczenia w szkole, w pracy, w przestrzeni publicznej. Doświadczamy tego, doświadczyliśmy tego przy zredukowaniu godzin religii w szkole i wyrzuceniu jej poza siatkę godzin lekcyjnych, usunięciu ze świadectwa oceny z religii. Młodzi często czują się napiętnowani w szkole za swoją wiarę. Mówi się tak dużo o tolerancji, ale coraz częściej brakuje jej wobec wartości ewangelicznych i wobec tych, który, którzy tę wiarę wyznają. Doświadczamy tego, gdy ograniczana jest wolność słowa i przekonania. W świecie mediów, ideologii, zamiast dialogu rodzi się presja poprawności, kultura wykluczenia, agresja wobec innego spojrzenia. Prawda bywa, bywa zwalczana emocjami i manipulacją, ośmieszana, hejtowana, zastraszana. Doświadczamy tego, gdy niszczona jest jedność społeczna przez brak medialnej uczciwości i manipulację słowem, co w konsekwencji wpływa na wzrost napięć społecznych. Dzisiaj rzeczywiście znajdujemy się na niebezpiecznej drodze podziałów społecznych i politycznych, które zaślepiają i neutralizują próby porozumienia, wywołując przy tym agresję i nienawiść. Doświadczamy tego, gdy negowana jest wolność człowieka do życia moralnego. Szerzący się przemysł rozrywki, konsumpcjonizm, pornografia, uzależniania czynią z człowieka niewolnikiem namiętności, seksu czy ekranu. Nie brakuje też społecznego przyzwolenia i propagowania postaw sprzecznych z moralnością chrześcijańską. Dotyczy to aborcji in vitro, selekcji eugenicznej, eutanazji i wielu innych obszarów życia ludzkiego. To wszystko niszczy wolność człowieka od wewnątrz, odbiera mu ją i go zniewala. Doświadczamy tego także, gdy w nasze życie wkrada się obojętność. Historia uczy, naród traci wolność nie tylko poprzez najazdy, ale i poprzez obojętność, rozłam, utratę ducha i pamięci. Gdy znika odpowiedzialność za dobro wspólne, wolność kruszeje, słabnie i potem znika.
Nie możemy jednak zatrzymać się tylko na dostrzeganiu problemów i na narzekaniu. To do niczego nie prowadzi. Dlatego trzeba przeciwdziałać. Ewangelia Świętego Łukasza jeszcze raz przychodzi nam z pomocą, dając konkretne wskazanie. Jezus mówi: kiedy wykonacie wszystko, co wam polecono, mówcie: słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. To nie są słowa fałszywej skromności. To jest duch służby, prawdziwej służby. Odbicie tych słów widzimy w postawie patrona dzisiejszego dnia, świętego Marcina z Tours. Był żołnierzem. Gdy zrozumiał Ewangelię, zrozumiał również, że bardziej niż żołnierzem tego świata trzeba być żołnierzem Jezusa Chrystusa. Miał więc odwagę porzucić karierę wojskową, by podjąć surowe pustelnicze życie, ale zanim to uczynił, jeszcze jako żołnierz dokonał gestu, który przeszedł do historii. Oddał połowę swojego płaszcza zmarzniętemu żołnierzowi. Marcin wiedział, że wolność ma sens tylko wtedy, gdy prowadzi do miłości. To wielka prawda. Wolność bez miłości jest egoizmem. Podobnie i patriotyzm bez miłosierdzia staje się ideologią, a tożsamość narodowa bez szacunku dla innych staje się pustką. Warto nad tym się zastanowić i warto do tych słów powracać. Słowo Boże i szlachetna postawa świętego Marcina pomagają nam zrozumieć znane nam słowa, powielokroć cytowane i przypominane świętego Jana Pawła drugiego. Wolność nie jest dana raz na zawsze. Trzeba ją wciąż zdobywać na nowo. Żadna wolność, osobista, społeczna czy narodowa, nie jest dobrem czy stanem trwałym, którego nie można utracić. Nie jest czymś, co po prostu jest. To dar, ale równocześnie zadanie. Dlatego wolność wymaga troski i wysiłku. Najpierw trzeba zadbać o wolność osobistą, wewnętrzną. Nie polega ona na robieniu wszystkiego, co się chce, lecz na wybieraniu dobra. Tę wolność zdobywa się w codziennych wyborach, wierności wartościom, gotowości do poświęcenia i troski o innych.
To wezwanie do czujności, odpowiedzialności i pracy nad sobą, nad wspólnym dobrem, nad szerzeniem tego wspólnego dobra oraz nad eliminowaniem tego wszystkiego, co zniewala, jak choćby grzech, nałogi, lęk, pycha, czy też nienawiść. Po drugie, trzeba zatroszczyć się o wolność w wymiarze społecznym poprzez pielęgnowanie i rozwijanie wartości, które ją umożliwiają, i przeciwstawianie się temu, co ją niszczy, a więc egoizmowi, obojętności, stronniczości, nieuczciwości, zniewalającym ideologiom czy manipulacji na różnych odcinkach życia. Wreszcie wolność ojczyzny utrwala się, jeśli ludzie pozostają czujni, jeśli rozwijają w sobie odpowiedzialność obywatelską, nie są bierni, lecz czynni, nie dają się podzielić ani uśpić dobrobytem, lecz troszczą się o budowanie dobrych relacji międzyludzkich nacechowanych wzajemną współodpowiedzialnością. Dobrze pojmował tę wolność w potrójnym wymiarze wybitny poeta polski i europejski, możemy powiedzieć, dwudziestego wieku, Zbigniew Herbert, który w epoce różnych właśnie kryzysów wartości zawsze stał po stronie zasad, w sztuce, którą uprawiał, i w życiu, broniąc kodeksów etycznych, jasno odróżniających pojęcie dobra i zła. Był uosobieniem wierności samemu sobie i słowu. Jak mało kto w swojej poezji wyraża umiłowanie wolności, wiarę w godność jednostki i jej moralną siłę. Patriotyzm rozumiał jako su- miłość surową, wymagającą solidarności z poniżonymi i cierpliwej pracy nad przywracaniem pojęciom ich rzeczywistych znaczeń. Od tego, od niego pochodzi ważne dla nas wszystkich powiedzenie, czy nawet przestroga. Naród, który traci pamięć, traci sumienie. Stąd należy zrobić wszystko, by odbudować imponderabilia i autorytety. Ich brak bowiem to dla losów narodu śmiertelne zagrożenie, mówił. To dobra lekcja dla nas, lekcja wolności, która nie jest swawolą, lecz zdolnością czynienia dobra, o czym przypominał również papież Benedykt szesnasty, mówiąc: prawdziwa wolność człowieka realizuje się w przylgnięciu do dobra.